Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy przygotować zdemontowane zaciski do regeneracji. Jak według mnie powinno wyglądać przygotowanie takich zacisków, już Wam pokażę. Przede wszystkim, zanim cokolwiek będziemy lakierować, musimy sprawdzić, czy odpowietrzniki się odkręcą. Tutaj akurat mamy na klucz jedenastkę i każdy po kolei zacisk będziemy sprawdzać. Ten się odkręca. Ten się odkręca. Warto wykręcić je całkowicie, zobaczyć, czy nie wykręca się odpowietrznik z gwintem aluminiowym. Tutaj, żeby nam się nie wykręciło razem z gwintem, który jest tutaj w zacisku. Czasami tak się zdarza. Wszystko po to, żeby potem, o, tutaj się wykręcił ładnie. Stary odpowietrznik zakręcamy z powrotem. Z drugiej strony też go całkowicie wykręcimy. Tu też się ładnie wykręcił. Tutaj docelowo i tak będą nowe odpowietrzniki, także te pójdą do piaskowania, tak żeby nam zabezpieczyły te gwinty i później przed lakierowaniem, żebyśmy nie musieli na nowo gwintować. Po co sobie dokładać dodatkowej roboty. Teraz tak, wyciągamy te blaszki, co tutaj są w zacisku. Tutaj musimy je podważyć. Chyba że wyjdą tak, czy nie wyjdą. Lepiej podważyć. Te blaszki, widzicie, jak mocno są skorodowane. Po piaskowaniu i po lakierowaniu, po pierwsze mało co by z nich zostało. Druga sprawa, ta blaszka też ma mieć swoją odpowiednią sprężystość, także te blachy zamówiliśmy nowe, już będziemy składać na nowych blachach.
Tutaj następny krok, tutaj te przewody będziemy wymieniać, ale warto sprawdzić, czy one się w ogóle tak samo odkręcą. O, to nawet letko chyba Michał już popuszczał. Widzicie, ten przewód się kręci razem z tą śrubą, która tutaj nam go trzyma. Z końcówką tak zwaną przewodu. Także tutaj też się ładnie wykręciło. Tu idzie przez blachę, przez blachę idzie. Czyli ja go na razie nie wkręcam, do piaskowania go docelowo wkręcę, żeby tam też nam się nie dostał piasek. Teraz odkręcę tutaj tą blaszkę, bo ta blaszka pójdzie w inny kolor i też będzie wypiaskowana, wylakierowana. Śrubkę wkręcamy z powrotem. Przewód tutaj ja go utnę, bo będziemy nowy dorabiać i zagnę go tutaj na końcu, też go wkręcimy z powrotem. Chociaż w zasadzie na razie go nie będę wkręcał, bo tutaj za pomocą sprężonego powietrza będę po kolei wyciągał te tłoczki. Także teraz idę po powietrze i tutaj będę pistoletem delikatnie strzelał, wyciągał każdy tłoczek po kolei. Ten element nie będzie nowy, ten będziemy piaskować i lakierować. Teraz tutaj za pomocą sprężonego powietrza w miejsce zasilania zacisku płynem hamulcowym tutaj daję sobie taką blaszkę, żeby mi się nie wysunęła jedna tylko ten tłok, tylko żeby każda po kolei się wysuwał. Widzicie, dwa już wystrzeliły. Teraz dopcham te dwa i żeby mi te pozostałe wyszły. Tutaj muszę sobie tak przyblokować troszkę i po kolei Wychodzą. I tak, w jakim celu w ogóle wyciągamy w tym momencie te tłoczki? Po to, że je kładziemy akurat na bok na razie. Po to, że widzicie, tutaj w środku znajduje się płyn hamulcowy. Płyn hamulcowy musimy usunąć. Uszczelniacze tutaj wyciągniemy. Nie wiem, takiego śrubokręcika małego. Muszę iść po śrubokręcik mały. Tutaj mamy odpowiedni do tego śrubokręcik. Popatrzcie się, wyciągamy te uszczelniacze, one pójdą nowe. Ja Wam pokażę na przykładzie jednego, bo tak to film by bardzo długo trwał. Wyciągamy uszczelniacze z każdego jednego tłoka. Następnie usuwamy z środka płyn hamulcowy. Dokładnie myjemy z płynu. Dokładnie myjemy i później przed lakierowaniem w miejsce, tam gdzie są uszczelniacze usunięte, będziemy zakładać z powrotem te tłoczki. Po to bez uszczelniaczy, że potem już nie będziemy potrzebować tego powietrza, żeby je wyciągnąć, one luźniej wyjdą nam. I dodatkowo po to myjemy te zaciski z płynu, żeby podczas wypalania w piecu ten płyn nie zgazował się, nie wypłynął z środka i żeby nam po prostu lakier tutaj gdzieś nie zeszedł. Także tak przygotowany zacisk możemy oddać do piaskowania i lakierowania. Następnie rozbierzemy go, to już Wam pokażę w następnym filmie po kolei co i jak. I będziemy zazbrajać na nowych częściach już wylakierowany zacisk. Także z każdym zaciskiem po kolei będę robił to samo. Trochę czasu na to trzeba poświęcić, natomiast dobrze przygotowany zacisk pozwoli nam sprawniej i dokładniej złożyć z powrotem hamulce przed montażem na auto. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiam.